Hej, hej, siemanko, tu vroeN. Słuchajcie, yy, z wyniku zero do dwóch wyszedłem na trzy dwa. Nie jest źle. No i jedziemy dalej. Przynajmniej do tych trzech minut dociągnąłem, także nie ma aż tak bardzo wstydu. No dobra, jest wstyd, bo no kurde, przegrać dwa razy pod rząd na wejściu to, to bardzo niefajnie, ale dobra, nie poddaję się. Może do piątki dociągnę. Byłoby miło. No i uwaga. I znowu lustro. Proszę bardzo. I znowu chujowy draw jak jasna. A piernicze. Silverhand Knight wyjazd. Potrzebuję tanich kart. jeden, dwa many, jeden, dwa many, jeden, dwa many, dajcie, dajcie. cztery, dziesięć, dwa. Kurwa mać. Mind Control. Fajnie, że wygrał mi poprzednią grę. To bomba, ale coś taniego. No i nie ma nic. No nie ma. W pizdu. Coinujesz się i ci... Jest. A, Northshire Cleric. Dobrze, no to ja to zaraz upierdolę Shadow Wordem. O, giń w pizdu. To trzeba to zabić. Cholerę, bo to strasznie denerwująca karta jest. No i teraz mam nadzieję, że nie będziesz miał nic do wrzucenia. Coin. No i co z tego coina wyskoczy? Kurwa, Worgen. O Jezu, Jezu. Dobra. Knife Juggler nie no. Zrobimy tak. Earthen Ring Farseer, który uleczy mnie. Op, i na tym koniec. W następnej rundzie Knife Juggler razem z y, wsparty healem najprawdopodobniej będzie. Ewentualnie Gnomish Inventor, jeżeli Knife Juggler y, będzie miał za szybko zdedzić, bo wiecie, jak to jest. Szkoda chłopa, żeby ginął. No, trzy damage'a we mnie, no. A tak to, ok, mój ruch. Mm, tak jak mówiłem, Knife Juggler, Earthen Ring Farseer kasuje Worgena, a ja leczę się za dwa. Op. No i teraz ja zdobyłem e, przewagę, taką leciutką, bo leciutką, ale zdobyłem. No i teraz tylko mam nadzieję, że ten mój kochany Knife Juggler tu postoi trochę. To jest taki jebaka, takie fajne rzeczy robi. O, a przeciwnik rzucił Yeti. No i coś czuję, że to tyle, jeśli chodzi o mojego Knife Jugglera. E, no dobra, no to skoro tak, to ja rzucę sobie Acolyte of Pain.
I uleczę się jeszcze. Op. No i oczywiście wciskam prosto w bohatera przeciwnika. Knife Juggler coś czuje, że pożegna się z życiem. No trudno, wiecie, taka kolej rzeczy, nie? Przynajmniej jeden damage'a zadał. Yeah. A może akurat się nie pożegna z życiem? No wątpię, no już kto by go trzymał na stole, nie? Znaczy w sensie ja go chcę mieć, ale przeciwnik nie chce, żebym go miał bankowo. O właśnie, trzeba wyklikać oko. Może okaże się być debilem. Oko wyklikane. Może jest Denisem. Denis! Denis! Jest tu karta do drawowania. Zaraz zobaczymy. Chyba Gnomish Inventor skoczy. Ten heal to się tak za bardzo nie przyda. What? Dostałem jeszcze kartę, no. A, takie bajery. Co za kutafon. Pozabijał mi wszystko. No dobra. Skoro tak. O, to ja sobie wrzucę Frost Elementala. Op, i zamrożę cię, skurwysynu. Ha, ha, ha. Ha, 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 ale jestem szatan. Mój kochany Gobas. Już myślałem, że go ten, że go w jakiś sposób oszczędzę. Jakimś cudem, nie? Wiecie, no to normalnie to nie pasowałoby mi, ale ładnie to rozegrał, trzeba mu przyznać. Co, silensuję go? Nie, da mu trzy życia. Cholera jasna. To nieco psuje moje plany zabicia go. Jest drugi Mind Control, jak wspaniale. A mam siedem many. Za siedem many to ja mogę sobie pociągnąć kartę. Za czwóreczkę, hop. I rzucić jeszcze Thrallmar Fars... Thrallmar Farseera. No, rzucę sobie Farseera. I co by mu tu zrobić? Czekajcie. No tak, mogę mu pojechać tego dziada. Wtedy on będzie chciał się nim zabić, ale z kolei wtedy Yetiego będzie ciężko ubić. Mogę walnąć prosto w jego twarz, ale to chyba jest najgłupsze wyjście w tym momencie. Jeżeli pyknę w Yetiego, to mój e, Frost Elemental zostanie na jednym punkcie życia, no to będzie najlepsze wyjście, a z kolei jego Yeti będzie miał tylko trzy punkty życia. E, I nawet uleczenie go w tym momencie nic nie da, jeżeli będzie chciał zabić Elementala. Bo jeżeli zrobi to, e, jak to się nazywa ten ziomal? Temple Enforcer. O, właśnie. Jak, jeżeli zabije mi Elementala tymże ziomkiem, to ja zaraz go pojadę chociażby Frost Nową, o czym on oczywiście nie wie. No, ale dobra, zobaczmy, co on tu wyczaruje. Czyk, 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 pum. Pobębnię sobie w takim razie.
No. Yy, yep. Widzę, że myśli też nad tym, jak to zrobić. No oczywiście może na przykład pyknąć tym Enforcerem, a potem go uleczyć, nie? No i zostawi na trzech punktach życia. To sprawi, że moja Holy Nova nie zabije go tak szybko, jakby... Znaczy, no, no właśnie, nie zabije go. Może też Yetim zabić... Yy... A, jednak nie. Dobrze, Enforcer, no. Teraz...
I'll put it on your
Aki cwany dziad. I uleczy sobie Yetiego. O jebany.
My eyes are open.
O, ten pieron. No dobra, to troszkę nie bardzo mi się podoba. Ale w takim razie trzeba zrobić tak. Po pierwsze Holy Nova. Jeb. Po drugie... Mm, jakby go tu kurwa zrobić? No niedobrze, brakło mi tak naprawdę jeden damage'a, żeby go tak fajnie tutaj skasować, nie? Bo popatrzcie, Earthen Ring Farseer, Yeti ma dużo punktów życia i on go może wyleczyć, dlatego myślę, że najlepiej będzie ubić Yetiego. No i co? Sunfury Protector? Dobra, lepiej ją wrzucić, niech tutaj jest i przeciwnik teraz pewnie uleczy sobie Brewmastera i wrzuci z powrotem tego Enforcera, który tu leży, sprawiając, że Brewmaster będzie miał siedem punktów życia. Ale jakby co, to jest to Mind Control, więc spoko. Jakoś damy radę. No, ale zobaczymy, co on wyczaruje. Może mu dodać trzy punkty życia, uleczyć yy, Earthen Ring Farseera właśnie, tak, żeby zabić mi Sunfury Protector i się niczym nie przejmować. Dawno chyba sześć many kosztował, nie? Czekajcie. Tak, sześć many. No więc może zrobić właśnie obie te rzeczy na raz. A, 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 a. No. Zabija mi Sunfury Protector. I zostaje sześć many, za które co on tam zrobi? Tak. Tak jak mówiłem. I do Brewmastera. Tak jest. A Brewmaster w następnej rundzie sobie go wyleczy i porobione, nie? Op. A ja mam dziewięć many, więc tak. sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Are you ready for this?
Jestem wyleczony. Hop, koniec rundy. Ja tu mam dwa mind controle, więc jakoś to będzie. A zobaczymy, co on wyczaruje. Ja bym sobie tego Brewmastera przejął, tak coś mi się wydaje. A może Enforcera? No zobaczymy, jak to będzie się sytuacja miała na stole zaraz. Dobrze by było przejąć coś, co, że tak powiem, mi nie zginie od razu, nie?
Consider.
Op. Holy Nova.
No i zostało cztery many. I jeszcze Wolf Rider, no ja pierdzielę. Ale wcisk dostaję. Coś, coś mi się tu zdaje, że to będzie mój marny koniec. Tak, Pint Size Summoner to jest to, czego mi teraz trzeba, bo popatrzcie. Yy, nie no, ja i tak przejmuję Brewmastera. Hop. Yy, dlatego, że musi zużyć co najmniej dwie jednostki, żeby mi go zabić. Yy, ba, wszystkie trzy musi zużyć, żeby mi go zabić. Yy, oczywiście biorąc pod uwagę to, co jest na stole. Yy, no a to mu się bardzo średnio opłaca. Natomiast ja mogę sobie go jakoś tam napierdzielać, nie? Co prawda, ile on tu ma damage'a? dwanaście. Ja mam czternaście punktów życia, więc tak naprawdę, no, yy, innej opcji nie było, bo jakbym rzucił cokolwiek, czy tam Snapjawa, czy Pint Size Summoner, to on po prostu by mi zabił wszystko i już.
My shield for Argus!
A, no i w tym momencie kończymy grę, ponieważ yy, idealnie brakujące dwa damage'a, no chyba że jest debilem i sobie nie policzył. Boże, co za kretyn. To przeciąga tylko grę o ten. No dobra, to ja sobie przejmę. Kogo by mu tu przejąć? cztery cztery czy siedem dwa? cztery cztery sobie przejmę. Pobawimy się trochę. Earthen Ring Farseer. Teraz on znowuż... Znaczy i tak, że... A nie, niekoniecznie jest po mnie. Nie, no jest po mnie, jeżeli tylko pomyśli. A coś krucho u gościa z tym.
Well played.
No. No debil, no debil, no i tyle. Ale wygrał. Wcale nie było well played, bo jesteś debilem, fuck you.
The light shall burn you.
No nic, to w takim razie mamy trzy trzy. Wow, Holy Smite. No, zajebiście. Szybko, szybko. Chcę zobaczyć, co za gówno dostanę. Hop. I co to będzie za trzy zwycięstwa, ale patologia. Trzy pudełka. W jednym dwadzieścia pięć hajsów, w drugim booster i w trzecim dwadzieścia pięć proszków. Wow. No to jeszcze tylko otworzymy booster i liczę na jakąś golden legendę. No. Hop. I lecimy. Iron Break O. Jest Rare, Master Swordsmith, Fen Creeper, Naturalize i Mad Bomber. Kurwa, taka patologia, że to aż szkoda gadać. No nic, w takim razie i jest to już koniec. E, dzięki wielkie za oglądnięcie. Zapraszam Was oczywiście na Facebooka, zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subowania. No i na oglądanie kolejnych moich filmów. Strzałeczka, hej!